Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w Fortnite! Słyszałem, że jakieś nowe nowości, nowe rozdziały, ale to nic w porównaniu do tego, co za chwilę się dowiecie. Słuchajcie, w ostatnim odcinku, jak oglądaliście, postanowiłem, że nagram z jednym z moich widzów.
Chcesz z nami zagrać? Fortnite.
Fortnite! Dobra, dodajmy do znajomych, nagramy jutro razem Fortnite'a. Jak widzicie, jest ze mną Mysiu Pysiu. Bardzo słodki nick masz swoją drogą, ziomuś.
No, tak wyszło kiedyś, bo tak mama powiedziała do mnie.
O! <laughs> Mam nadzieję, że tak samo słodko będzie, jak będziemy dzisiaj grać. Zobaczymy, czy nam wyjdzie. Nie wiem, ile grasz, ale musisz mnie kierować, bo ja w Fortnite nie jestem y, zbyt dobrym zawodnikiem.
Dasz radę? Dawaj, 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 on malowa. Nie no, damy radę, damy radę, na spokojnie.
Słuchajcie, zostawcie łapę w górę, jeśli chcecie więcej takich gierek. Ej, czemu pokazałem łapkę w dół? Nie, w górę oczywiście. Subskrypcję na kanale. My lecimy, w gotowości jesteśmy?
Już.
Ty stary, a my jesteśmy w jakimś kosmosie. Co tu się dzieje? Kaśmy są w ogóle.
Byłeś na evencie?
No właśnie, nie byłeś. W sensie ja nie byłem.
Ja też nie byłem.
Ty też nie byłeś, o!
A, <laughs> więc ja nie wiem, co się działo na evencie, bo event wyjaśnia zazwyczaj początek fabuły, bo fabuła zawsze jest.
Aha, dobra, no to co? Jesteśmy trochę w plecy, ale mam nadzieję, że ze skillem i z killami będziemy do przodu. Dobra, prowadzisz, mów mi, kiedy mam wyskakiwać, byku.
Chyba nie.
Tak daleko chcesz jak Adam Małysz lecieć?
To będzie tysiąc metrów akurat.
Dobra, mów start, jak mam skakać.
To już. Teraz weź tak mniej więcej do góry.
Dobra. Wiesz co, tutaj jest spokój, tutaj jest lot niczym orzeł, niczym ptak, gęś, cokolwiek. <laughs> Kurczak, nie wiem, co tam jeszcze lata. Kurczaki latają? Chyba nie. Ile...
Orły latają.
O, o tak, orzeł, orzeł, tak, właśnie jak orły. Mam jeszcze czterysta metrów, byku. Damy radę chyba.
Tak. Nie, w dół już leci, na maksa w dół.
O ty... W dół, w dół, jestem.
Już nie, już nie, lotnia, lotnia, lotnia.
A gdzie? Na lewo, prawo? <laughs> Się cykam.
Nie, do przodu, do przodu. Na pierwszy domek. Dolecisz? Dolecisz na spokojnie chyba.
Tutaj zobacz, normalnie robię to, nawet skrzyneczkę jakąś mam. Hop, szybko, szybko, nie.
Tylko na drony nie wlatuj.
To nie jest skrzyneczka, to jest jakaś blacha! Jedź, jeszcze mnie wydupcyło gdzieś do góry!
A... Co?
<laughs> Była?
<laughs> Była skrzynka tutaj. A, na launchpada wskoczyłeś. A, bo to jest panel skokowy bardziej na polski chyba to się nazywa.
No widzisz. Oha!
Idę ci pomóc, idę ci pomóc.
Czekaj, <laughs> przepraszam za krzyki, ty zabiłeś ziomka jakiegoś!
Dobra, mam dla ciebie broń. Jeśli ja, masz karabin jakiś?
Mam, mam pistolecik, starczy?
To masz shotgun i jeszcze dam ci... A, trzymaj.
Chłopie, dostałem zawału. Dziękuję, że mnie obdarowałeś.
Już! O! Są opony.
Jesteś na dole?
Jestem.
Gdzie jest ziomek?
Nie, zabiłem, zabiłem, ale jest full damage. Możesz zginąć, jak zeskoczysz za bardzo. Ale raczej nie, z tej wysokości nie, ale stracisz H P.
Okej. Dobrze, jestem, wiesz, zabezpieczony, mam broń od ciebie, nie mogę teraz zginąć, bo przypał będzie. <laughs> Jeszcze większą presję na tobie wywrę, dobrze! <laughs>
<laughs>
Jak zginiesz, to, to się wytnie.
No dobra.
<laughs>
Naciśnij siedem, będziesz miał takie coś jak taki odbiór.
Siedem. Co to jest? Aktywuj.
Nie ogarniam jeszcze. Dobra, kopiec na dole. Na dole są typy.
Więcej niż jeden? O!
Jeden.
Kurwa! Przepraszam, nie przeklinam! Jestem! Mam! Leżeć!
Zabiłeś? Bardzo dobrze. Ja jeszcze drugiego zabiłem, tu dwa teamy były.
Ja pierdzielę!
Bardzo dobrze.
Chłopie, to nie dla mnie takie gry.
Jak to?
<laughs> Co ty we mnie rzucasz jakimś sokiem z gumijagód?
Bardzo dobra.
Y, potrzebujesz H P? H P?
Co? Nie, <laughs> wystarczy mi ile mam. A to jakąś serię robisz z grania z widzami?
Dobra, dobra, krymie. Nie, powiem ci, że to był tak spontaniczny pomysł, bo no wiesz, wbiłem do was na kanał na Zagubionym i, i ktoś tam z was zapytał, czy gram z wami w Fortnite, nie?
Ja.
No. Ej, i ktoś tu kopie jeszcze, nie?
Tak, pod nami jest jak coś jeden, ale na spokojnie. Zanim on tu przyjdzie. O, jest tam.
Jest!
O, zabiłem.
Pięknie! <laughs> Haha! High five!
Dobrze.
Mamy ich!
O, mam shotguna. Jakim shotgunem grasz? Szybkim czy takim wolnym?
Pff, ważne, żeby strzelał.
No to możesz do tego wziąć niebieskiego. Jaki masz teraz?
Niebieski. Taki mam, patrz.
To jest szybciej. Shotgun?
<laughs> Ja nie wiem, co to.
<laughs> W ogóle masz jakąś broń i masz slot wolny, a chcesz broń wymienić, to przytrzymaj po prostu. Idź E. Nie wiem pod co bierzesz, ja pod E mam podnoszenie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
I ci od razu wymienia.
Jest super w życiu. Tam jakiś wilk łazi, ty.
Gdzie? Może go swoić w ogóle. Musisz na niego wskoczyć odpowiednio.
Ja już mam dość oswajania, wiesz? W Minecrafcie mi nie wychodziło, to myślę, że tu tym bardziej. Co biegnie na ciebie? Czy na mnie?
No to akurat chyba na ciebie. No na ciebie.
Aaa!
Podskocz na niego.
Ej, co ty?
Skocz.
Zestrzelić?
Nie, a, a może go zabić.
Musiałem, przepraszam.
Spróbować.
O, mięsko. <laughs>
Poszukałem motora, bo jeszcze motor dodali.
A, czyli lepiej jakbym go nie zabijał, bo byśmy szybciej dochodzili. Mysiu, pysiu.
No. No.
<laughs> Dobra zabawa jest najważniejsza, pamiętajmy.
<laughs> Tak, to prawda. O, Uzi jest, tak jak mówiłem, jest Uzi.
Ty, patrz co tu znalazłeś, jakiś shotgun.
No, możesz wziąć, chcesz?
Nie, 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 ja, ja potrzebuję, wiesz, skilla.
Rembo, jak to jest Rembo, to ja powiem, co jest.
O, tu masz Uzi.
Co, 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 słyszysz jak ktoś gada?
Fajne. A, bo do, y, wbił do nas chłop jakiś.
Co jest? Jak to jest Rembol, to co jest?
A, a jak go wyrzucić? Ty chłop mi wszedł.
Musisz teraz tak, y, escape. Dobra, wyszedł.
Escape? Jo. Ty chłop do mnie, ty. Jak to jest Rembol, to, to ty super, super Rembol, ja tu muszę się skupić na wygranej.
Dołączył, do, dołączył.
Jak to ty jesteś prawdziwy, to nie masz psychy na odcinku powiedzieć...
Weź ten, y, escape. Y, i tam ci pokazują y, znajomi.
Czekaj, Mysiu, Pysiu.
Yy, czekaj, no na odcinku nie masz psychy powiedzieć kocham Fortnite.
Kocham Fortnite! Dobra, musiałem mu odpowiedzieć, bo coś mi gadał. Możesz teraz kontynuować.
No to ogólnie jak wchodzą, to chcesz escape, tam będą y, ludzie ekipy czy coś takiego, a i ciągle ludzie dołączają.
No wiem.
Y, taki mikrofon z kłódką.
I czat głosowy, nikt.
Tak, nikt. Ustaw. Masz ustawione czy...
Jest, jest nikt, więc powinno być git.
Tak.
Jazda! Hiha!
<laughs>
Nie wierzyli. Dobrze, Mysiu, Pysiu, lecę za tobą.
O, patrz, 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 jest motor. Chcesz kierować? Motorem?
A co będzie bezpieczniejsze, jak ty będziesz strzelał, nie?
No to obojętnie, na motorze mogą dwie osoby strzelać.
Aha, no to nie, to jak mogą dwie, to ja siądę z tyłu.
Dobra, to ja będę kierował.
No, tak będzie bezpieczniej, wiesz, bo znając mnie, to wy, wydupcymy gdzieś. Dawaj, salto, come on, nie!
Jezu! Maniek!
O, dobrze.
Maniek, nie rób mi takich jaj! Ja na zawał padłem!
Patrz, na koło nawet idzie.
Chłopie!
Dobra, chodź, wchodzimy do domku, żeby ci, żeby bezpiecznie było.
Jesteśmy? O! Ty, łuk jakiś tutaj pierwotny. Ja cię krę...
A łuki są właśnie. Do czego amunicji potrzebujesz?
Do wszystkiego, ja mam trzynaście do tego długiego i na shotgun mam osiem. O, ale jesteś kolega.
To czekaj, jeszcze dam ci do shotguna.
Super kolega.
Dobra.
Ej, a masz coś jeszcze na długą broń?
Na długą? Nie mam właśnie.
Aj, to nie jesteś kolega. <laughs> Dobra, lecimy, byku.
<laughs> O, i siódemkę naciskaj. Pamiętaj, żeby naciskać siedem, żeby te sobie wybierać te ulepszenia.
Lekkie palce, a to wszystkie mam ulepszyć?
Znaczy wybierasz sobie, masz tam dwa do wyboru. Wybieraj na przykład pod karabiny, bo pistoletami raczej się nie strzela, więc pod karabiny bierz.
Medyfik obfitości, wypychacz pistoletów.
Yy, to, to pierwsze weź chyba.
Dobra. O jeden i wziąłem to drugie, nie? Bo ci na odwrót przeczytałem.
Dobra, siadaj. Prawym naciśnij gdzieś.
<laughs> Dobra.
Tylko bardziej w stronę strefy.
Ej, ktoś strzela! O, pierunie!
O! Jezus, coś... Katastrofa. Gdzie oni są? Dobra, wsiadaj szybko, szybko, szybko. Chodź, wsiadaj, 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 wsiadaj.
Siadam, jesteśmy. Gdzie oni są?
Nie!
Skurczybyczki! Dawaj! Spierdzielamy! Władimir!
Umieramy, umieramy trochę.
Nic się nie dzieje. A ktoś... A skąd do nas strzelają?
Nie no, nie. Nie wiem, z góry jakieś chyba strzelali.
<laughs> Panika gaming, lecimy. <laughs>
Chodź tutaj, tutaj, tu się chowamy, chowamy się. O nie, dobra, nieważne. <laughs> A właśnie, leczyć się można, leczyć się można.
To się... Ej, a potrzebujesz apteczki?
Nie, ja mam te takie szybkie leczenie, takie na siorba można powiedzieć.
Dobrze.
Czy takie spraya mam.
Okej, dobrze.
Zdradzę ci tajny przepis na burgery, chcesz? Na mięso do burgerów.
Dawaj.
Dodajesz do tego mięsa, ale uważaj, dodajesz do tego mięsa bułkę tartą.
O cię, panie pierunie.
Tak dwie łyżki.
To taki pompanierowany.
Znaczy nie, właśnie nie panierowany, bo to się dodaje do mięsa i to się wymiesza i taki on lepszy smak ma, taki klei się bardziej i oczywiście jajko się daje. Najlepsze co jest do mięsa takiego, to papryka wędzona słodka. Taki smak daje.
O. O! Nie sądziłem, że będę dzisiaj grać w Fortnite z gastronomikiem, kucharzem.
Nie no, jestem technik informatyk.
Czyli, okej, robisz posiłki na komputerze, tak? Ej!
Tak, na procesorach. Najlepiej się grzeją.
O, kill.
Typy, typy.
Gdzie? Kurde! Przepraszam, jestem?
Dasz radę? Dawaj, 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 on malowa.
Kurde, y, wiesz co, bardzo duży błąd popełniłem w życiu. A, dostał za dwadzieścia jeden! Chodź tu, skurczy...
Dawaj, dawaj, dawaj. Fajnie, że ustawienia mi się naprawiły, bo
E, e, e! Co?
Dobrze, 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 dobij go, dobij go.
Pierunie, ty skurcze!
O! Uważaj.
Hopie! Każmy są! Co tu się odpierkwacza?
Chodź do domku, do domku, chodź, szybko, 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 do domku.
Jestem, dzień dobry, cześć, cześć, cześć.
Tutaj, tu, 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 tu.
Presja! Stary, ja nie mam amunicji zero!
Do czego?
Do, do, do długiej broni. O, dziękuję, ale fajny, fajny jesteś taki.
Czekaj, bo cię leczę.
Jaki je... Nie, no dobra, jesteśmy kolegami znowu.
No, cieszę się, dobrze. Potek jeszcze ci dam, bo on nam z R P G-iem strzelał.
Dobra, ej, ale jakiś porąbany ten ziomek, nie?
No.
Jakiś ciepły, kurde.
Tak. <laughs>
Dobra, <laughs> lecimy.
Uważaj, uważaj!
Kurwa! Kur, przepraszam!
Wybuchają dom nam. Dom nam wybuchają.
O, ja ich wybuchnę za chwilę.
Dobiłem. Znaczy, zabiłem. Nie wiem, czy go dobiłem.
Na pewno coś w tym stylu.
Nie ma.
Pięknie, pięknie to zrobiłeś.
Drugi gdzieś leci, a nie wiem gdzie. Dzięki.
Wow! K S! Kasą!
Pomóż mu tu, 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 tu. Szybko, szybko, szybko. Dobija, dobija. A prawie...
Ja pierdolczę pieczone, co ja zrobiłem, nie!
A.
Ty chłop mi na metrze podbiega, a ja z długiej broni do niego strzelam, nie?
Ale prawie go zabiję. Zostało mu na oko około trzydziestu pięciu H P, ale już się z fleszami uleczył.
Oto pewnie tak mnie pocieszyłeś teraz, że to jest szok. <laughs> To moja bardzo wielka wina, możecie mnie zwyzywać w komentarzu, a Mysia Pysia pochwalić, bo naprawdę jak na pierwszy odcinek poradził sobie niesamowicie.
No, prawie.
Ja wam serdecznie dziękuję i razem z Mysiem Pysiem się żegnamy i widzimy się już jutro.
Pa, pa, z Bogiem.
Trzymajcie się, bless!